P K N Orlen, przez wielu nazywany perłą polskiej giełdy, rośnie jak szalony, sto procent wzrostu w jeden rok. Ale czy to w ogóle ma sens? W tym filmie sprawdzimy, co stoi za tym spektakularnym wzrostem, czy spółka ma szansę utrzymać swoją obecną cenę i czy w ogóle warto w nią jeszcze inwestować. Jak zawsze, zero emocji, sama matematyka. Zapraszam do oglądania. Fundamenty, które stoją za tym państwowym molochem, są niemal niezmienne od lat. Cena akcji potrafi jednak mocno zaskakiwać. Albo spada o kilkanaście procent w sytuacji, gdy w otoczeniu spółki nic się nie zmienia na minus, albo rośnie o kilkadziesiąt procent, gdy w zasadzie też nie odnotowujemy ani spektakularnych zmian w fundamentach biznesu, ani ich zyski czy dywidenda nie odbiega znacząco od oczekiwań analityków. Co więc stoi za ich sukcesem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Czy cena akcji jest zawyżona, a rosła tylko przez to, że na akcję był spory hype? Czy spółka sprosta oczekiwaniom inwestorów? Rozłóżmy to sobie na czynniki. Zacząć trzeba oczywiście od spojrzenia na spółkę przez pryzmat ostatnich kilku lat. Na przełomie dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego roku Orlen przeszedł głęboką transformację. Najpierw przejęcie Lotosu w sierpniu dwudziestego drugiego sprawiło, że Orlen znacząco powiększył swój segment rafineryjny, a także sprzedaż detaliczną. Następnie sfinalizowano przejęcie P G N I G w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego, dzięki czemu Orlen rozszerzył swój profil działalności o segment gazowy i energetyczny. Fuzje te sprawiły, że Orlen z lokalnej spółki o charakterze rafineryjnym stał się regionalnym koncernem surowcowo-energetycznym o znacznie większej skali działania. Ponadto dzięki zawirowaniom, jakie mieliśmy na rynku surowcowym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, spółki energetyczne notowały rekordowe marże rafineryjne, pompując swoje zyski do niebotycznych poziomów. Mimo że w kolejnych kwartałach było widać już normalizację zysków, to jednak te spadki nie były oceniane przez inwestorów jako coś negatywnego, a jedynie powrót do normalności. Orlen, mimo spadku zysku, w kolejnych kwartałach utrzymywał bardzo silną operacyjną generację gotówki oraz wskaźnik EBITDA. Ponadto rząd ogłosił niedawno bardzo ambitne plany inwestycyjne, które zakładają wydanie w ciągu najbliższych dziesięciu lat miliardów złotych na rozbudowę mocy gazowych, inwestycje w odnawialne źródła energii, morskie farmy wiatrowe, magazyny energii oraz dalszy rozwój petrochemii. Orlen będzie oczywiście głównym beneficjentem tych inwestycji, co pozwoli mu dalej przekształcać się z lokalnej spółki paliwowej na konglomerat surowcowo-energetyczny. Rozwój różnych kierunków, w tym części energetycznej, czyli farmy wiatrowe, albo gazowej, która docelowo ma być łatwo przekształcalna w infrastrukturę wodorową, w momencie odejścia od gazu ziemnego, ma pozwolić spółce dalej zwiększać swoje przychody.
Coś, co zasługuje na osobny fragment w materiale, to oczywiście polityka dywidendowa Orlenu. Spółka w ostatnich latach przeszła od umiarkowanych wypłat do naprawdę wysokich poziomów dywidend. Po latach płatności rzędu jednego, dwóch czy maksymalnie trzech złotych, wypłata w dwa tysiące dwudziestym trzecim za dwa tysiące dwudziesty drugi rok wyniosła aż pięć pięćdziesiąt. W dwa tysiące dwudziestym czwartym za dwudziesty trzeci spadła do i tak wysokiego czterech złotych piętnastu groszy. Ale w obecnym dwudziestym piątym roku dywidenda za dwa tysiące dwudziesty czwarty była rekordowa i wyniosła aż sześć złotych na akcję. Jednocześnie spółka ma nową politykę dywidendową, która zakłada coroczny wzrost minimalnego poziomu dywidendy o piętnaście groszy. Oczywiście każdego roku zarząd może podnieść ostateczny poziom dywidendy, ale zakłada się, że nie powinna ona spaść poniżej wyznaczonego poziomu. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ten minimalny poziom wynosił cztery złote pięćdziesiąt groszy. W przyszłym roku będzie to cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy. W dziesięcioletnim horyzoncie dojdziemy do poziomu sześciu złotych minimalnej dywidendy w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Czy to dużo? Moim zdaniem tak. Wystarczy spojrzeć na cenę akcji Orlenu. W styczniu dwudziestego piątego roku Orlen wyceniany był w okolicach pięćdziesięciu złotych na akcję, zaczynając rok z ceną czterdziestu siedmiu złotych. Gdyby taka cena utrzymywała się przez cały rok, to wówczas minimalny poziom dywidendy wynosiłby aż dziesięć procent ceny akcji. Rzeczywista dywidenda, która wyniosła sześć złotych, stanowiłaby niemal trzynaście procent wartości akcji. Takie poziomy dywidendy widywane są raczej w mało znanych, groszowych spółkach, które nagle zanotują rekordowy, nadzwyczajny zysk, a nie w jednym z największych koncernów w tej części kontynentu. Naturalne jest zatem, że cena akcji musiała wzrosnąć, bo ze spółką nie działo się nic złego. Fundamenty jak miała, tak dalej ma solidne. W perspektywie najbliższych lat można patrzeć pozytywnie na jej rozwój, a mimo kilku nietrafionych inwestycji oraz odpisów z zysku, pozycja spółki wydaje się być niezagrożona. dziesięć czy trzynaście procent jako stopa dywidendy była tak atrakcyjna, że aż niemal nierealna. W połowie tego roku cena akcji przekraczała już osiemdziesiąt złotych, zatem stopa dywidendy spadała nam do i tak bardzo wysokiego poziomu ośmiu procent, a po naliczeniu i wypłacie dywidendy cena przekroczyła sto złotych. W moim przekonaniu jednym z kluczowych czynników, które napędzały silny wzrost cen akcji Orlenu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, była właśnie polityka dywidendowa oraz stojące za nią oczywiście solidne fundamenty spółki. Jeżeli założyć, że poziomy dywidend zostaną utrzymane chociażby na poziomie tych minimalnych rekomendowanych przez zarząd, to przy cenie stu złotych za akcję będziemy mieć około pięć procent stopy dywidendy z solidnej spółki. Dla inwestorów długoterminowych i dywidendowych to będzie bardzo dobry sygnał do kupna albo do dalszego trzymania ich akcji. Gdyby jednak cena akcji osunęła się z powrotem w okolice czterdziestu, pięćdziesięciu czy nawet sześćdziesięciu złotych, to nie powinna ona pozostawać na tym poziomie zbyt długo. Znowu stałaby się niezwykle atrakcyjną spółką, płacącą dywidendę na poziomie dziesięć procent rocznie, co ponownie spowodowałoby wzrost cen akcji. Ale mimo wszystko nie sposób zapomnieć, że Orlen to spółka Skarbu Państwa, przez wielu unikana właśnie dlatego. Perturbacje polityczne powodują, że niekiedy solidnie ona obrywa. Czasem oczywiście słusznie, a czasem nie. Analitycy wskazywali, że Orlen przez długi czas był wyraźnie niedowartościowany względem innych europejskich koncernów paliwowych, a wskaźniki ceny do zysku na poziomie cztery czy sześć wskazywały właśnie na wycenę polityczną, a nie rzeczywistą. Tak samo prezentowane przez spółkę wyniki czasem mają niewiele wspólnego z rzeczywistością. Kiedy to najpierw jedna ekipa raportuje olbrzymi zysk, wyceniając nabyte w czasie fuzji aktywa znacznie powyżej ich ceny nabycia, a następnie druga ekipa raportuje wielką stratę, robiąc odpis zysku na spadku wyceny tych aktywów. Na szczęście jednak ma to więcej wspólnego z grą polityczną niż z rzeczywistym zyskiem, który wydaje się być niezagrożony. Coś, co mogłoby naprawdę negatywnie wpłynąć na wycenę spółki w najbliższych latach, to jakiś nowy podatek od spółek energetycznych, tak by budżet państwa mógł zgarnąć większy kawałek tortu niż sama dywidenda z akcji, które posiada. Benjamin Graham, autor książki Inteligentny Inwestor, mawiał, żeby kupować solidne, ale niepopularne spółki. O co dokładnie mu chodziło? Wyszukiwał on spółki, które były duże, solidne, stabilne, które przez wiele lat notowały stabilne albo rosnące zyski i które regularnie wypłacały dywidendy. Czekał on na moment, w którym z jakiegoś powodu stawały się one niepopularne wśród inwestorów. Często wystarczały jakieś plotki albo niepopularne opinie w mediach, żeby spowodować spory spadek cen akcji. Spadek ten nie był jednak uzasadniony żadnymi negatywnymi zmianami w fundamentach spółki, a jedynie w jej popularności wśród przeciętnych inwestorów. Graham zalecał kupowanie wtedy takich spółek po atrakcyjnych, przecenionych cenach, bo jak tylko plotki cichły, a spółka wracała do łask inwestorów, jej cena odbijała. I ponownie, nie działo się to przez to, że nagle niesamowicie poprawiła ona swoje wyniki. Po prostu negatywna fama już na nią nie oddziaływała. Orlen to był właśnie książkowy przykład takiej solidnej, ale niepopularnej spółki, o której mówiło się wiele złego przez ostatnie dwa trzy lata. Przez to wycena była znacznie poniżej jej realnej wartości. Ja w swoim portfelu posiadam całkiem spory pakiet akcji Orlenu, które kupowałem po czterdzieści pięćdziesiąt złotych. Póki co się ich nie pozbywam, bo myślę, że w dalszym ciągu nie są one przewartościowane, nawet jeżeli ostatnio obserwowaliśmy zjazd z ponad stu złotych w okolice dziewięćdziesięciu. A ty? Inwestujesz w Orlen czy trzymasz się z daleka od spółek Skarbu Państwa? Daj znać w komentarzu. I koniecznie napisz, co myślisz o takich materiałach, w których krótko analizuję pojedynczą spółkę. Możemy zrobić z tego miniserię, w której będę brać na warsztat kolejne spółki. A jako że zbliżamy się już do tysiąca subskrybentów, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i suba na kanale, jeżeli materiał Ci się podobał. Cześć!